Co za normiki wychodzą.
Jak trzy A P Iverson Streambu kropka com remove the spacja F L F P P cztery aż.
Nie! Nie! <laughs>
<laughs> Tym razem to u mnie.
A, dobra, już się chciałem do... Kur... Mi klikowałem, bije... <laughs>
Ale się sprzedałeś killerowi, nie?
No to był fake, pa, bo ja sobie biegnę teraz w, drugą, w inny róg mapy i kręcę go.
Nie no, killer akurat mapka.
Aha.
O!
Overwrite!
Jezus, ma najbardziej O P perka, niech mnie rzeźnik.
A który to jest? To, dziś od, to jest pod dzwon?
Uuu, sprzedałem cię.
Nie. Nie, nie, bo bym nie słyszał, że to write. To nie. A co sądzisz o tym perku, że ci dzwona nie, nie że ci że jak walisz dzwon, to nie słychać?
To jest yy, addon.
Myślisz, że git?
Fajny.
A to jest addon? No.
Jezus. Prawie mi fiut eksplodował, tak uda ścisnąłem.
<laughs>
<laughs>
Chłop co mówi, co chłop co mówi?
Przestań, przestań mnie gonić, ty kur... <laughs>
Kręcę gena na środku.
Ja nie mogę, gdzie tu są palety?
U mnie, u góry.
Ja się dosłownie cykam, cykam się, cykam się.
Oby nie miał. Gdzie jesteście? Na dole? No i dobra.
Musi być generator, tak jak myślałem.
Wyleczyć cię? O kurwa!
No możesz, ja jestem na statku.
No, to daj się wyleczyć.
A...
Nie mogę cię wyleczyć. A, nie.
Bo to nie jestem ja.
Aha! No bo ty na statku jesteś.
No ja jestem na statku.
Dobra.
Lewy dolny róg mapy, nie?
A to, to ta... Ta Spidera piętnaście, ona stoi i nic nie robi.
No całkiem naprzeciw. Apka ma.
Stoi i się patrzy na beczki.
Przyjdziesz mnie... Aha, teraz mnie widzisz. Możesz przyjść mnie wyleczyć.
Dobra, bo nie trafiam z kliczeków, akurat jak perka ściągnąłem.
<laughs>
Pieprzę te twoje porady gamerskie.
No to są useless, no albo się nauczysz trafiać.
Oj, oj!
A teraz to go odciągaj, nie biegnij tu, nie biegnij tu. <laughs> Odciągaj go, ma tu pi- <laughs> Ty zgubiłeś, a jednak nie. No, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
<laughs> Wylupowałem go wokół drzewa.
<laughs> Widzę, widzę, dobrze ci idzie.
Nie idzie mi dobrze.
No jak to, taka lupa jest bardzo trudna.
Ajajaj.
Aha, bo on chce mnie nadgonić i sobie w niewidkę wszedł.
Tak się gra Brighton dokładnie.
No ja wiem, jak się gra Wrightem, nie tłumacz mi, jak się gra Wrightem. Nie zdążyłem kółka zakręcić, już zaczynałem kręcić. Wszystko twoja wina, mi kazałeś iść na jakiś statek.
A my się zdążymy wyleczyć. <laughs>
Muszę gena kręcił teraz w spokoju, a nie...
No sorry, sorry.
Nie, ściągam się, zrywam się.
Idę ci ściągnąć. Nie kampi, ni?
Nie, poszedł, poszedł. Ale w niewidce, więc wiesz. Ciężko mi ocenić.
Żeby zaraz nie posikał się. O, cały skład tu jest. No ty debilko, z drugiej strony pod...
O kur...
<laughs> I co? Zdążyłem się wyhealować, dziady. <laughs> Jak się z tym czujesz?
<laughs> A on tunel? Nie.
No, chodź, chodź, chodź.
To kręcę na rannego. S? A nie, to jest... Dawaj mnie to.
No już mnie nie dogoni, go zamroziłem. Co za fra... <laughs> Ale Lift plus zamrożenie to jest tak combo.
Ej, żół, żółtą się wychiluje? Żółtą się wychiluje?
Ej! A wyhealujesz mnie?
Żółtą się...
A to nie ty. Ej, skład! Mój skład! Jestem tuż za wami. Nie przed wami! Zawracaj! O kur... O kur...
No nie... Dobra, wychilowałem się.
Kręcę generator.
Gdzie jest? Gdzie są... A, nie mam fajerwerek, no tak, zapomniałem.
Kręcę na statku generator. Jak ktoś przyjdzie mi wyleczyć, to będę szczęśliwy. Ej! Chodźcie tu.
Nie, ja też kręcę gena. A, jest na mnie. A nie, jednak nie.
Jej! Kręcę generator. Szczerze się kiedyś tak w tej grze zestresuję, że złamię pada w pół, nie? Tak mi ręce się...
A, bo on tu jest jednak. Dobra. Fajnie.
Mam takie przeczucie, nie? Że kiedyś złamię pada w tej grze. Jakieś kółko będę robić, braknie milimetrów i ja tak z nacisku, nie? <laughs> Połamię to w pi.
I, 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 i jeb gałka. <laughs> Ej, ej, ej!
<laughs> Gałka to pół biedy, nie? Czaisz, jakby serio pada w pół złamać.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ej, nie!
Dobra, ściągnęli się tam. Podmiankę zrobili, chociaż tyle. Teraz kręcę gena za Wszyscy ranne.
No te kółka nie siadają!
Wszyscy na rannego. Kurde, ale Lipton. Ja muszę tę skrzynkę znaleźć, bo zostać wyleczonym w tej grze to graniczy z cudem. <laughs>
Oni się tu leczą.
No wyleczcie mnie, co? Siusiaczki.
No to ja gram na rannego, nie?
Gdzie jesteś, to cię wyleczę.
Ja obok yy, małego, ale małego drugiego małego.
Hmm, ja nie znam tego.
Tego małego, ale większego obok dużego.
To już wiem, gdzie jesteś chyba.
Ten z górnym piętrem.
To wiem, gdzie jesteś chyba, no.
Jestem po lewej stronie od niego. Kręcę generator przy górce.
Oj, pa, i mnie goni znowu! Śmietnik, walony.
Ale ziomek musi tak płakać, nie? Dwa geny, trzy haki. Narzuca... To my mu narzucamy tempa, nie killer nam.
Kółeczko! <laughs> Haha! Wyszło!
<laughs> Ale się jara.
<laughs> No i chuj mi w dupę.
<laughs> Spokojnie. Twoja śmierć nie pójdzie na marne. Skręcę kolejny generator za ten czas.
Zdążę? Nie zdążę.
Musisz. A on jest na drugim końcu mapy, to ja na easy skręcę ten generator. Oni po ciebie przyjdą, przyjdą po ciebie, na rannego się boję.
Dobra, też mam. Nie, oni, oni, oni kucają na tym dużym.
Co za, za idioci, myślą, że im grę wygram, to mnie niech wyleczą chociaż.
O, oni se boksa, chesta sobie otwierają.
To jest ich problem. Ja będę towarzyski i wiem, że potem lojalnie mnie ściągnie z haka, jak będzie mi to potrzebne. Potrzebne. A oni? A ich zostawimy na tą pewną śmierć.
<laughs> Ja się poświęcę i zrobię ten, podmiankę na trzeci hak.
<laughs>
Kto kogo? Dobra.
Jak się dogadaliśmy?
Idzie tu.
O kur... Dobra, lecz, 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 wyrąbane ma. Biegnij, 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 biegnij. Dobra, już się można leczyć, już się można leczyć. Chodź, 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 chodź.
Gdzie jest?
Chodź.
Chodź tu pod generatorem.
Chodź, chodź, chodź. A on nie ma Snopiego, czemu ja myślałem, że on ma Snopiego, Slopiego?
Oho! No to fajnie.
Jak coś przyjmę hita, ty uciekaj.
Idzie tu. On ma chyba ten, coś pod aurę.
To idę ją ściągnąć, nie?
Coś jest...
Ty się chowaj. Nie ma nic pod aury, wyleczyć cię.
No. Myślałem, że ma jakiś perk, że ten, że zawieś...
Jak coś. No i zaś coś klikasz.
No to chyba gałka.
Być może, być może.
Jak gałka, z gałką tak działa, to...
Ej!
Dzięki.
Tak jak mówiłem, przyjmę hita.
Paleta, paleta, paleta. Podmiankę robię.
Nie, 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 to jest inny surv.
Nie, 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 nie.
Ty uciekaj.
On mnie goni. A, on mnie tuneluje, dobra.
Co za Żydek, nie?
Co śmieć!
Jaki cham.
Co za śmieć! Co za śmieć! Co za śmieć!
A, chyba Żydek też nie mogę używać takiego. <laughs> Chyba nie mogę. Ale to tylko chyba, nie? To chyba nie jest obraźliwe, Żydek.
I znowu ten sam.
Ja nie mogę.
Zawsze ja, zawsze ja idę pod ten tunel. Zawsze ja idę pod tunel!
<laughs> A ja nie. No nie, ja idę do piwnicy się kampić, nie? Bo to nie ma co się... O, elo. Mnie też wyleczycie?
To siury. Matka mu jaja na przodek.
<laughs> Rozbija, żeby zrobić jajecznicę na kolację.
Kurwa. Zbija.
Co za rymy, co... Nie! Co? No, zaraz wam pole... Nie, polepcie, pole... No, no wy śmiecie!
Dy, ślepi jesteście!
Wy śmiecie! <laughs> Nie udało mu się wyjść z niewidki. Brawo, brawo, brawo.
No tunel będzie szedł, on wie, że on ma, ma dwie haki. A, debil na, na hitbox zagrał. Się boi ciebie. Idź na jakiś generator, kręci wywalone.
Wiem, ja sobie ładowałem po prostu lifa. Dziwi się, że się mnie boi, stary, ja jeszcze ani jednego haka nie miałem. <laughs> Jedną lupę mu zrobiłem taką, że widział gwiazdki, to teraz do mnie nawet nie podchodzi, nie? Oj, chyba właśnie idzie. Oj, chyba idzie. Oj, jest! <laughs>
Ej, ale jak ja gram w Wrightem, to te wychodzenie z niewidki jakoś dłużej. <laughs> Co za chłop.
Wal lutę stąd. Kolego. No chodź, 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 chodź. Ja cię nie widzę, nie? Nie widzę.
<laughs> A bo to jest perk!
No, ja mam pułapkę.
Ja myślałem, że to jest item.
O kur... Ja se stąd idę, nie? Przypomniało mi się, że za mną może być przejście. <laughs> Idziesz ty.
O kur...
<laughs> Oj, oj! Prawie wyszło, prawie wyszło.
Ta laska mnie nie ściągnie, nie? To jest smutne. O, Iron, Iron Grab, no dobra. Ja się zerwę, to ja będę teabagować nad grobem do końca. <laughs>
Drzwi. Oj, oj.
Nie uda się. Dzięki! Dwa haki tak, o, a mogłem poczekać, nie? O, ktoś miał apteczkę na fulla. <laughs>
No tu brązową, tym się nie wyleczysz nawet.
O kur...
Oj.
Mam nadzieję, że nie idziesz na mnie. Czemu ty za mną biegniesz, ty głupia babo?
Ty nie masz palety, nie? Przypominam.
Ja ze Slopim się nie wyleczę, no, ze Slopim się nie wyleczę. Musi mi Sloppy minąć, żebym się mógł wyleczyć. Gdzie jest jakaś paleta?
No tu na pewno nie ma.
No wiem. Albo ryz... nie wiem, na rannego się boję iść jakoś. Dobra, mogę się leczyć w końcu. Z którym wyskoczyć? L jeden, <laughs> dobra.
<laughs>
Fajne addony są na tej szarej apteczce, się na luzie wyleczę.
No.
Twoja?
Nie.
<laughs> Mogę biec na misję ratunkową.
Oj, oj. On ci nie widział pewnie.
Co za debil. No dobra.
Teraz się skop. Gdzie?
Nie zobaczył mnie.
Co za debilka.
Jak to będzie iść, to ci nie powiem. Mój bas. <laughs> Dobra, bo teraz by się apteczka przy... <laughs>
Podhacz, podhacz, podhacz. Czy hacze? Nie no, chociaż powinien być, nie? Czy nie?
Nie.
Nie, musi być jedna osoba.
Jak będę albo solo, albo jeden generator, nie? Ale to wtedy bym potrzebował klucz, żeby go otworzyć.
A to do tego jest klucz.
Mhm. Ale zielony nic nie robi. W sensie musisz addony na niego mieć, to możesz widzieć aurę wokół włazu, nie? Ale zielony mi otworzysz. Od fioletowego do czerwonego się da otwierać.
Co za shit. To do czego są te niższe? <laughs>
Nie spodziewałem się tego. Kurde, mapa z taką małą ilością palet, a ja z buildem pod palety to się źle skończy.
To powin... <laughs> powinien być bit, yy, powinien być tak jak ten, na, na dwa V S osiem. No i znowu biegniesz tam, gdzie nie ma palet. Może on na dużym nie skopał tej, tej palety. A u góry nie ma palety na dużym? O, on nie skopał palety. <laughs>
O cholera.
Tu powinieneś mieć chyba paletę na prawo, no. Masz na prawo paletę. Tu już masz paletę.
Teraz, żeby się nie dać zaskoczyć.
Nie no, on poszedł w nią gdzieś, w nią <laughs> szukać jej.
Tylko żeby się nie dać zaskoczyć, nie? Bo jak on mi się tu zrespi na palecie, nie będę mógł jej zrzucić, to będzie lip.
I teraz tak. Ding, ding.
Nie wiem. To jest starcie gladiatorów, nie? Albo ona umrze, albo ja. O, mogę zaśtrapować palety, no strapuję na jego oczach paletę. No boję się z tej palety i czuję się przy niej bezpieczny, nie?
O właśnie.
Elo?
Miał bekę, jakby ją jeszcze skopał teraz. Co on tam robi? On pewnie w niewidkę wszedł. Czy on na dole jest? Ej! O, bo nie jest, dobra. <laughs> Fake info. Nie wiem, bo światełko widziałem.
Nie za mną? Zdążę?
Wiem. Zniknął się. On tam wpadł na dół. O kurwa.
<laughs> No, gdzie ja jestem? <laughs> Ja cię tupię.
Tu też mam paletę, kolego. Wiesz, ile na tej mapie jest palet?
Mało, <laughs> ale je.
<laughs> No kręć tego generatora, jak ja się z nią ganiam. Nie chce mi się tego grać, ja zaraz lifuję z tego, nie?
Ej!
I dobrze, bo to by trwało w nieskończoność.
Co za dzban, co za dzban.
Ta laska tylko na to w szafce czekała. Przecież widziałeś, jak ona do, do mnie wyszła, to miała trzy kruki na głowie. <laughs> Ona siedziała w szafce ten cały czas. A, z szafki teraz wyszła.
Co za szuja!
Ja jej tu gierę ugrywam i...